Cześć, witajcie, z tej strony Nioski z Wioski. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po miniaturce, ten oto kogucik, ten brązowy właśnie idzie na sprzedaż. Właśnie niedługo przyjedzie po niego nowy właściciel. Zrobiłem mu takie tutaj karton, żeby mu się lepiej jechało. I jeszcze wsadziłem jeden karton, jakby zrobił jakąś kupę rzadką czy coś takiego, żeby nie rozmoczył tego kartona i żeby się nie rozpadł. Jeszcze gruba warstwa słomy. I to jest pierwszy temat w dzisiejszym odcinku. A drugi to jest prześwietlanie jajek. Dzisiaj będziemy prześwietlać jajeczka od tej kwoki. Powiem wam, że prześwietlałem wczoraj. Dzisiaj już jest tydzień jak siedzi. Prześwietlałem wczoraj i założyłem, że ładnie, ładnie już tam w tych jajkach to wygląda wszystko. Ale to zobaczycie później. Jak już będziemy prześwietlać, pomoże mi brat. Będzie trzymał tam latarkę, będę mu podawał jajeczka i będzie nagrywał. Sprawdzimy jeszcze, ile u niosek jest jajeczek. Tutaj mamy 3. I tutaj, o kurczę, bardzo dużo. 4, 4 i 4, 12. I tutaj kogucik. Czyli razem 15 jajek dzisiaj. Bardzo ładnie. Przepraszam was za tutaj taki trochę, powiedzmy, syf. Ale nie wiem, kiedy to posprzątać i zawsze tak bardziej sprzątam na wieczór. Zobaczymy jeszcze tutaj do kurek. Za dużo nie widać, trochę się oddalę. No, wydaje mi się, że zobaczymy się później. Kogucikowi jeszcze zrobiłem tutaj, jak widzicie, takie na powietrze. Nie jest to największe, ale chociaż coś. Zrobiłem to z obu stron i do góry po dwie, jak się zamyka. No teraz go jeszcze wypuściłem na trochę, że sobie tutaj pochodził, niech ma. No i co, wydaje mi się, że będziemy się widzieli później, jak już będziemy prześwietlać jajeczka. Więc do zobaczenia. Witajcie, jestem już właśnie po przerwie, wieczorem. Teraz prześwietlimy jajka spod kwoki. Tutaj ją mamy, będę musiał ją wyciągnąć, więc kamerę podtrzyma mój brat, tutaj z tej strony. Tam wstać i pokazuj na kwokę, ją wyciągnę. Kwokę wyciągnę, dobra. Tu ją położę, niech sobie chodzi. I teraz prześwietlimy jajka.
Dobra. Tu jej zamkniemy, żeby nie wchodziła do gniazda.
Nie wchodziła.
Czekaj. Wezmę ją. O, dobra. Trzymaj ten, ja będę prześwietlał.
No.
Mamy taką latarkę czołową, nią będziemy prześwietlać, więc bierzemy pierwsze z brzegu. Wezmę w pierwszym, nie wiem czy to widzicie, bo jest za jasno. Więc zaraz się zobaczymy, jak wyłączę latarkę z telefonu. Jesteśmy już po przerwie. Sprawdzamy pierwsze.
Trochę.
I jak widzicie, odwrócę drugą stroną.
Obróć trochę, no.
Już od razu widać, że coś jest w środku. Może wy tego nie widzicie?
Tu jest puste, tu jest pełne.
Tu widać, jak jest ten baniak powietrza.
Dobra, dawaj kolejny.
I pierwsze jest zalężone. Jest kurczaczek. W drugim również.
O.
W trzecim również. Tak za bardzo nie widać, bo zasłaniam ręką, ale teraz, dobra. Prześwietlę tylko 5, żeby kurka się nie martwiła i żeby nie zamarzły jajka.
Chwila, chwila.
W tym też jest.
O, widać od razu.
I to bardzo duży nawet. Już było chyba czwarte jajko. I już ostatnie. Też duży. Jest. Więc już możemy.
Kurka sama wchodzi.
Kurka niech sobie wchodzi.
Właśnie się wypróżniła.
Teraz wam pokażę. Niech wchodzi sobie. Jajka niech nakryje.
Pokażmy to, jak wygląda.
No niech wszystkie nakryje. I będzie dobrze. Żeby tam właśnie nie zgniotła nic.
I dziobem je bierze pod siebie.
Tak bardziej, żeby jej nie świecić w oczy. Tak przysłonię. Tu jeszcze masz jajeczko, zobacz. Tu se wsadź pod siebie. Nakryj je, dobrze. Kurka. Dobra, nie będziemy już jej stresować. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i miłym komentarzu. I co? Widzimy się w następnym odcinku.
Siema!
Siema!